E, dobra, e, e, robimy tutaj Skybase'a, widzowie. E, jest ze mną bot, siem, bot, przywitaj się. Mówi Elko Elko, jakby było go nie słychać. No i gramy w Fortnite'a, Fortnite ta. Mm, ogólnie tyle mamy matsa, pokażę wam. Tyle. Bot ma tam jeszcze pięćset mats, nie no, ma milion matsa. Loot mats, y, ja nie mam w ogóle ammo do pompy i do skara, mam dwa do pompy, zero, nie mogę nawet skara przeładować. I ogólnie trzy kile mam, e, trzydzieści ludzi, gdzie osiem zombiaków. I ogólnie sorry, że nie nagrywam tak dużo mm, filmiku, jak mamy strefę blisko, dobra, nice. Bo mogę się hilnąć apteką? Bo ja, ale ja mam, a ja mam. Mm, a robimy Skybase jedynie dlatego, e, mam, jak nie, ja mam jeszcze odbijacze, robimy Skybase jedynie, czekaj, tu są odbijacze w rogu. E, robimy Skybase'a tylko dlatego, że jak na końcu nam zostaną duchy po prostu, nie? Bo odrzucisz ammo do Skara? Dzięki. Możesz, a ile masz? Miałem dwa tylko. To jest apteka. Dzięki. Drewna? Poczekaj. Mam jeszcze trzysta drewna, trzysta siedemdziesiąt dziewięć. Ja ogólnie nie będę budował, bo, bo ja nagrywam, nie? Gdzie? Tam? Na wyspie? Tam? A tam. Tu? No i tam nie ma nic złotego, tam jest szary lód. Tam jest szary lód, tam jest zielony cały. No jak coś złotego, jak fioletowego, jak ja tam widzę szarą. A, e, młot wiedźmy jest. I bandażownica.
Nie, po prostu idziemy za strefą chyba, nie? To podbuduj te jeszcze. Podbuduj. No podbuduj już. Bo ogólnie o to nam chodzi, że jak będziemy robili ska... Ty! A! Bo jest jeden problem, bo jak duchy się odrodzą, to one mogą wlecieć nam na Skybase. Oj, sorry, zasłoniłem wam. A no tak, bo oni się respią poniżej Skybase'a. Tu, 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 tu. Tam razem nie widzę. Najgorzej, bo ja jedną ręką gram, nie? Jedynie bot buduje tylko dlatego, że ja nagrywam, nie? Patrzcie, na przykład teraz jest dwadzieścia graczy, dziesięć duchów. Jak my zostaniemy we dwóch, chyba że nas ludzie skolapsują, ale jak zostaniemy we dwóch na Skybase'ie, faz jakieś bot, faz jakieś duchy, to wyjdzie, o jakiś typ mnie ogląda, to wyjdzie nam tego, że my zostaniemy sami z duchami, no i te duchy przecież się nie dostaną do nas, nie? A my mamy jeszcze medkita, bo ja się będę leczył na medkita, bo ja mam więcej H P, okej? Bot, suń się trochę. Suń się. Dostał? Gdzie? W jakiej bazie? Tam? Widzę. A ja tam... Nie wal. Bo przecież... Bo jakbyśmy walili z dołu, to oni, to by my im nie trafiali w schody, a jak... Bo zobaczcie, jak ja cię mam oznaczonego na filmiku. <laughs> No nie strzelaj, ale jak trafisz na dwieście procent, to możesz. Ale to musi być trafienie, że trafienie w główkę najlepiej. Jest! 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 Mamy blisko strefę. Pokażę wam mapę. Tyle mamy do strefy, tyle. Mm. Ej, słyszałam tu bota jak lata. Słyszałeś, jak ktoś leciał w dół? Ja słyszałam, jak ktoś leciał w dół. To pewnie ten, co się odrodził. Patrzcie, na przykład jest teraz dwanaście ludzi, dziewięć M tych. Ja wam będę mówił i wam pokażę. Tutaj. No teraz jest osiem, bo one padają też, nie?
Bo ogólnie jakby ktoś nie wiedział, to ja mogę wszystko wytłumaczyć. Teraz jak zginiesz, to stajesz się tak jakby pomocnikiem Midasa, czyli duchami. I mo- możesz na duchem, jak stoisz w miejscu, być niewidzialnym i masz supermoce. I na przykład musisz pokonać wszystkich graczy na mapie, żeby wygrać. Ale nie wygrać, wygrać, że królewskie zwycięstwo, tylko królewski koszmar. Jedynie co widzę, to tam, że ognisko się pali. Tam. Tam. Tam widziałem, że się ognisko pali. Ej, w ogóle ta strefa jeszcze nie idzie. Bo ja bym, ja bym poszedł tak jak ja stać i teraz to zedytować, na czym ty jesteś. Ale nie będę ci edytować, spokojnie. Robimy tak? Nie, że zniszczę te dwie podłogi i będziemy stać na tej jednej. A budujemy ścianami, czy się boisz? Widzę, jak ktoś leci tam. Tam duch leci, widziałam ducha. Widzę, widzę, że ktoś leci na albo wiedźmie. Tak, ktoś leci na wiedźmie. Tam poleciał, tam poleciał. Widzę, tam jest typo, tam jest typo, tam jest typo. Ja, ja ze snajperki nawet nie muszę patrzeć, ja go widzę po prostu. Tam na dole jest typo, ale nie wiem, czy go wy będziecie... Ej, buduj, buduj! Mam jeszcze trzysta siedemdziesiąt dziewięć drewna. Życzę ci, jak ci się skończy drewno, nie? Ile masz jeszcze matsa? Ile? dziewięćset sześćdziesiąt trzy kamienia? No bo...
Gdzie jest to zadanie?
E, tak, tak.
Tu masz taki kabel H D M I się Paweł przyda? Bo tam chyba trzeba będzie kabel wymienić.
Poczekajcie chwilę.
Masz taki czy nie?
Bo musiałam drzwi zamknąć, bo... Bo po prostu... Ale tam nie ma. Jest coś ktoś pod nami? Tam widzisz, tam jest ognisko. Idealnie ci zaznaczyłem, że tam jest ognisko i tam się paliło. Na Lazy Lake'u chyba widzę typów, ale nie jestem pewien. Gdzie? Ej.
Tam przy dropie jest jeden. I tam są. I tutaj. U, ktoś tutaj jest. Weź bot mu wal snajpę, bo on ma tego Starka. Nie, dobra, nie, bo, nie, bo to jest jakiś tryhard, on się domyśli. Jak strefa? E, bliziutko, poczekaj, rzucam ci drewna. Ty nie, bo ja sobie muszę zostawić dziesięć. To poczekaj. Zostaje jeszcze czterdzieści dwa i teraz ci wyrzucę. Poczekaj. Dobra, masz, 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 masz. Jeszcze ci jeden drewna wyrzucę. Masz. E, teraz mam dziesięć. E, ja tylko chcę tak, żeby mi na jedną ścianę, żeby jak spada, to spadał, to postawić ban spadał. Tak. W ogóle i to jest fajne, e, sorry, że przemieniam na rybki. E, Maciej H... A, co to był mój nick? Nie, to nie ja, Fazy Konieczenko. O, ja jestem Maciej Hasak, ale nazywam się YouTube Beniamin. To jest bot. To jest bot. Gdzie położył rifta se? No, poleciał se! Poleciał se! On, on, on lata jeszcze! On widział nas! On musiał nas widzieć! On, mi się wydaje, że on spojrzał na nas. Spadamy na wodę? Czy... Od razu jak e, mówię wam... Tak, znaczy sto. No. A i w ogóle widzowie jest teraz zero tych, zero duchów. Więc gracze się muszą wybić. A i ogólnie jak spadniemy z Skybase'a, to ja włączam filmik, nie? Buduj, no. No, muszę potwierdzić. O, tak lepiej będzie chyba. Tak, ja bym chciał, żeby drop spadł w ogóle, nie? Ej, ale najgorzej jakby drop zlatywał i ludzie by mieli bazę w tym i by popatrzyli do nieba, czy ten drop leci, by nas zauważyli, nie? Dropa skolapsowali. Ech, spoceńcy nas zabili. siedem kili. Dobra, nara, nara. Nara.